Do 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nie idź do 10. Nie, tato, proszę, nie.
Albo w sumie poczekaj.
Nie. Zmień na tego kupa kaktusa. Hej widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony didziej. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali kampanię single player, ale multiplayer z moim dobrym bardzo kolegą Serkiem Kiri, jako kupa kaktusy. Więc zapraszam was do oglądania. Podłoże żółte, niebo niebieskie.
Ja nie chcę się 10 fal napierdalać, na jakim poziomie trudności to jest.
<laughs>
Okej.
No. Stawiaj miny. Stawiaj miny, stawiaj miny. Albo pałki elektryczne, albo dumszrumy.
Nie! Ryszard.
Czekaj, poka Ryszarda. Jo, Ryszard! Jo. Hej, ja, seksiaczku. Dobra, chodź na górę.
Kurwa, nie zrobiłem.
Chodź na górę. Będzie taka...
A!
<laughs>
Papa. O! W minę się wjebał. Znowu.
Jakie NN?
Ała!
No nie, nie podpalajcie mnie, Jezus Maria!
Centurion.
Bliżej płonie, pomocy. Jezu, ale mój aim już, kurde, umarł.
Coś no.
Tak, ale jesteśmy dobrzy. Fala idealna na baronie. To się nigdy nie stało. Weź postaw tutaj, gdzie ja jestem, może jeszcze jedną. Teraz ważniejsze jest to, że nam idą mini barony. Emosy nam idą. No nie, no i trafił mnie, kurde! A schowałeś się tam, żeby cię nie mogli trafić? No nie schowałeś się.
Nie. Impy za nami.
To tam musisz się tam chować, jak tego. Jak do tej właśnie tą dziury. Bo to ją właśnie zrobiłem. Żeby tam można było się chować, jak się drona używa. Wiem, że sam tego nie zrobiłem, bo jestem debilem, ale po to jest właśnie ta dziura. Bardzo dobrze. Jesteśmy super, jesteśmy świetni w tę grę.
A to co nagrywasz?
Tak.
Aha! Cześć widzowie, jestem Serek Kiri, witam was w odcinku z pokonywania Barona Kupa kaktusami.
<laughs>
Zostawcie lajka i suba, pozdrawiam przez moich kolegów, mamę, dziadka, babcię i ciocię i mojego kota. I to wszystko. Nie mam więcej już do powiedzenia nic.
Twój kot to taki jebany Sigma. Ja pierdolę.
Subskrybujcie mnie, nie subskrybujcie DJ-a.
Jo, podoba mi się twoje podejście.
Czy to jest technik dźwięku?
Jak...
Tu jest technik dźwięku! Nie, to jest tak, tu technik dźwięku idzie.
No, to że oni się tutaj respią, nie wiedziałeś? Ale dobrze, że oni się respią.
Nie, nie wiedziałem, ja nie pamiętam, kiedy ja ostatnio... Ja mam wszystkie porobione, tylko nie pamiętam, kiedy ostatnio to robiłem. Ja nie wiedziałem, że to można powtarzać, zapomniałem w ogóle o fabule w tej grze.
No to chyba musimy robić streamy razem, Serek.
Dobra.
Ej, a ciekawi mnie, jakby działał ten taki samolot w kampanii? Bo po prostu jest ta misja taka z kukurydzem, gdzie jest samolot, pamiętasz?
I co z samolotem?
No to taka misja u kukurydza, ostatnia misja. Co jest ten samolot, co bronisz kukurydza. Ciekawe, jak ona działa na multiku. Sprawdźmy to potem.
Jebać to, idę do nich.
<laughs>
Zostawiam Ryszarda i lecę.
O nie. On leci na misję życia, ludzie.
Kurwa!
Dostał heada. Umarł.
Pierwszy padł. Ała! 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 Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Ale go kurde.
Nie umiem celować! Masz minę, masz minę, zdychasz.
Nie.
Żyję.
Idę ci pomóc. Aha.
Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem.
Jesteś za dobry w tą grę. Zabiłem tego technika dźwięku, co cię wcześniej zabił. Ciekawostka.
Nie da się celować w tej grze! O, umarł.
Idę po ciebie. Aha.
Ulepszenie prędkości.
To nie masz min. Okej, teraz się będzie baron resp. Chodź na górę, chodź na górę, chodź na górę, kurwa.
Nie. Co, to już koniec?
Trzecia fala. Trzy fale są w kampanii zawsze.
Aha. Ło!
Mówię, chodź na górę do mnie, chodź do mnie na górę.
Nie, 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 przepraszam.
Chodź, chodź do tej dziury, gdzie ja jestem.
Nie mogę. Airstrike'a mu tam walłem w niego, nie wiem, czy dostał. Zniknął.
Dostał, dostał, mam mniej HP. Bieg na razie szaraków. Ej, za nami!
Mam mniej HP, bo go widziałem w drodze.
Zespił nam się na chacie! Chodź, chodź dół, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, chodź. Nie.
Jebany technik dźwięku!
<laughs> Ja pierdolę. Baron strzela.
Ała!
Strzegałem.
Schowałem się za filarem.
Nice.
Nubem jesteś. Aha, wciąż...
O kurde. <gasps> Jebany.
Imagine, łatwe to. Na tobie.
Widzę. Walę mu same heady. A miniony znowu wypuścił, Jezus Maria, ale cringe.
No wejdźcie w tą minę.
Ej, bo umrę.
Kirisiu?
Mam 2 HP.
No spierdalaj!
<laughs> Zabiłem go.
Różdżka słodkich zaklęć, co to jest?
Nie wiem, jakiś gówno. Ale jesteśmy za dobrzy w tą grę, za dobrzy.
Ta, to wszystko?
To wszystko, to wszystko, to wszystko.
Możemy już iść? Dobra.
Idziemy, idziemy do domu, Serek, idziemy do domu. Serek, jeszcze kukurydza przychodzimy, jeszcze kukurydza.
Aha, to koniec.
Ja ci mówię.
Łatwa ta gra. Co to jest?
Kurde. Garden Ops, ale u kaktus... No nie kaktusa, o tego, u kukurydza.
A jaki tu jest ten boss?
Nie pamiętam nawet szczerze. Hej! Chyba się trzeba z tobą chodzić.
Hej.
Pa jak tańczy! Widzisz go?
Mam chujowe emotki na nim. Idę postawić tych.
Dawaj, dawaj mina, dawaj mina. Ale czekaj.
Ja mam świecące, bo jestem lepszy.
Ta, dobra.
No muruj to.
Tu się ustawić.
Na szczęście nie ma wampirów, to jest piękne.
Jak to? No nie gram w to. A tu jeszcze Ryszarda można postawić.
No nie! Dobra, lecimy, kurwa, nadchodzi wielka fala. To było albo 5, albo też 3 fale, to nie pamiętam akurat ci powiem. Ale to pamiętam, że tutaj druga była chyba najtrudniejsza. A tutaj była...
Nie The Garden of Ban Ban! Jezu!
<laughs>
Gdzie są jeszcze te gangstery?
No, I don't know.
Tu kogoś słyszę. A, tu. Ryszard Bich!
Ryszard! Gryź ich! Pa, jak się kręci, kurwa, jak byłem w pralce obok Ryszarda. O kurde, ZPG-iem żebym dostał. Nawet nie widziałem, nagle patrzę, ten ZPG. Normalnie w moje hitboxy się wala.
Ciu.
Jeszcze jedni. No ta fala jest straszliwie długa.
Dobra, tam są.
O!
Łatwa jest.
Długa jest, mówię. No mówię, że jest...
Ta jest długa, ale jest...
Wiesz, jak grasz we dwójkę, to masz dwa razy więcej miny i dwa razy większą ilość strzałów, no to ta. Jak ja grałem to wszystko sam, no to już było trochę gorzej, bo ja nie używałem tych botów, nie wiem, czy pamiętasz.
Ja nie wiem.
Nie oglądałeś tych live'ów?
A nie uży... A, botów! A, bo tutaj się też dało boty respić.
Aha.
Dobra.
I normalnie to, ale bez nich, nie? To chyba jak raz umarłem, to musiałem od razu wskrzeszenia drużyny używać, wiesz? Z tego co pamiętam.
Aha, ale głupie. A nie, no w sumie to ma sens.
No bo cała drużyna umarła. I dlatego to było trudne, wiesz, robić to wszystko bez żadnej śmierci. I to jeszcze przy 5 strzałów, które zdaje 66 w głowę. A bez ulepszenia damage'a tylko 60.
Mam więcej killi.
Sigma.
Stópkę i nie żyje.
<laughs> Został stówkę.
Dobra, łatwa gra. Ryszardy ich zabijają. O to chodzi, o to chodziło. Dlatego paczki otwierałem.
<laughs>
Halloweenowe.
A wiesz, za niedługo jest znowu.
Dlatego właśnie.
A wiesz, za niedługo znowu będzie Halloween.
No to myślisz, że co będę robił? Ja i moje 732 miliony coinów.
<laughs> Ja i moje 20 miliony coinów, paczki z Ryszardami.
Traf niego. Żebyś wiedział, to wszystko pójdzie na te paczki.
Zajmywać.
<laughs> Zetpek w ścianę.
Wolę, bo <laughs> wziąłem to kurwa i umarł. I została i tylko trumno, i tylko trumno.
Moja kasa.
Nie pamiętam, czy to była tylko ta fala, czy jeszcze jakaś będzie. Znaczy, na pewno są minimum 3 fale, nie wiem, czy było 5 tutaj, czy były tutaj 3, czy to było 5 fal, nie pamiętam.
Ej, to było zaznaczone trumną, a to był ten, zombie z pachołkiem.
Trochę.
Ryszardy żyją. Nie, niestety niektóre nie żyją.
Te roboty mają... No, to chyba były tylko 3 fale. Znowu, nie pamiętam, która miała 5 fal. Musimy te roboty pokonać.
To by było krótsze. Gdybyśmy... Czekaj, ja tu... Daj im tu wejść!
Dobra. Wymanować, wiesz.
Rozwal ja naukowca zostaw.
O! Ale piękne. Dobra, nice.
Dobra. Uciekamy stąd.
Real. Ale tam samo ucieknie, jak poprzedni.
Jeszcze jedno, to na odcinek będzie, bo to jest krótkie w chuj.
Aha.
Okej.
To które chcesz? Chcesz Boss Hunta, czy chcesz...
Weź mi jakieś, nie wiem. Weź mi coś daj.
Ej, ty grasz jako...
Niepowodzenie. Niepowodzenie, znak zapytania! Ok. Jakby ok.
Ej, powiedzieć ci coś? Ty się u mnie zrespiłeś i ja jednak <laughs> spadłem z tego kurwa samolotu.
No. Nie wiem, zobacz.
Co? Ty mi to wysłałeś?
No.
Czekaj, zobaczę.
A ty jesteś naćpany tym kupa kaktusem, człowiek.
<laughs> Powodzenie, znak zapytania.
Ty jesteś naćpany tym kaktusem. Naćpany jesteś.
Na odcinku też to pokażę. Czekaj, wyrzucę cię i gramy tego Boss Hunta w takim przypadku. Dołączysz. Oczywiście najlepszą postacią grasz.
Idę.
Kuba Kaktus.
Nie.
Tak.
Nie gram tym, zmuś mnie.
Muszę cię. Cię wypierdolę, jak go nie wybierzesz.
Pierdolaj. Okej. Nie ma kontentu.
Aha! Dałeś? Cukierka?
Mhm. Ta.
Czekaj, to teraz wskocz tutaj, gdzie ja może, bo tam...
Poczekaj, Ryszardy.
Bo tutaj są te Yeti, nie?
Ryszardy.
A. Chuj, chuj. A będziemy go bić, to będzie najbardziej tam.
O Jezu, tu idą jakieś gangstery.
Gangsta, no. Się już...
Ryszard ich rozwala, nie wierzę, kile mi kradnie.
<laughs> Zbanuj Ryszarda za kradnięcie kili. Oni są już rozjebani, mają same rany, wszędzie są krwawe plamy.
Tak.
No i prawdziwie. Lecę po ciebie, o kurwa. Pa, ta mina! Ta mina tam! Ona chilluje.
Wybuchła? Wybuchła.
Uważaj. Wiesz co? Oszczędzaj drona na te jego te... Jak to się nazywa?
Oszczędzaj drona na... I w ogóle tak jak mamy mało czasu. To jest nasz problem.
Ryszard, bigo! Bigo!
Oszczędzaj drona na to, jak on będzie tą klątwę miał, żeby pokonywać mu te miniony, wiesz?
Czego robiłem w ogóle? Ja nawet nie pamiętam. Bo go się normalnie samemu robi, nie?
Nie wiem. Tak, tak, tak. Bo nie jest w kampanii, no to wiesz. Ale to jest jedyny, bo...
Dobra, ryzyk.
Ale to... O kurwa!
Miny!
Żeś ich wszystkie rozjebał. Żeś się wyjebał. Uważaj, za tobą jest. O, już przed tobą. Idź do ty... Nie, nie tam, nie tam, nie tam. Poczekaj. Uciekaj stamtąd! Ja pierdolę, ale dobrze, ale dobrze!
<laughs> Ja!
Chodź na górę, chodź na górę, chodź na górę!
Ryszard, chroń mnie, Ryszard!
Chodź na górę! Póki ma na mnie agro!
Nie mogę! Nie mogę!
Musisz! Dwóch ma na mnie agro, kurde! Chodź, uciekaj, chodź, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną! Tutaj. On akurat klątwę odpalił. Drona musimy odpalić. Idź do tyłu i odpal drona. Szukaj takiego chłopa w tej czasy, co ci na mapie się zaznacza. Widzisz? Takiego? Takiego zaznaczonego. Musimy go bić.
Nie, dostałem...
Okej, już nie ma tarczy, nie ma tarczy. Nie! Zbili mi tego! Drona.
Zbili mi drona i spadłem.
O kurwa. Mamy 47 jeszcze sekund na to, żeby to rozwalić. Zabiłem go. Zabiłem go. Bij huka.
Czarna zjadł.
Bij huka, bo mamy tylko 16 minut, no to nie jest za tak jakoś milion czasu. Jest to więcej niż... Znaczy to jest wystarczające, żeby go pokonać, ale i tak jakoś tak chuj dużo.
Stary. Więcej minut na odcinku, więcej reklam.
Ja reklam nie mam, Jezus Morio.
Trzeba było mieć.
Tak go omija, widzisz to? Ja skaczę na niego pociskami! Ja pierdolę. Dobra, klątwa, wiesz co robimy. Nie, on mi coś zadaje.
Aha!
Aha. Nie.
Czekaj, niech on tu przyjdzie, chodź tu! Aha! Miny się poszły walić.
Spróbuj jednego chociaż rozwalić, żeby nam czas przedłużyć jak na razie.
Idę.
Tak jak mu po nogach bijesz, to mu bez pancerza, nie? Wiesz, że nie rozwalasz mu pancerz, tylko po prostu rozwalasz go, zadajesz obrażenia.
Wiem, ale mnie... O Jezu, trzech mnie bije.
Ja się staram, ale tak straszliwie trudno mu te nogi trafić, temu chłopowi. Zabiłem jednego. Chodź na górę, chodź jakimś cudem na górę. Nie. Mam do ciebie zejść?
Może. Dobra.
Nie wiem. Czekaj.
Przeładowuj to! Ale ta postać jest gówniana.
Wiem. Uważaj, bo huk jest za tobą.
O, chodźcie, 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 tu chodźcie, no po minach, tu idę.
Plecy huk, plecy, od plecy huk, od plecach jest huk. Ale? Ej, bo mamy tylko 42 sekundy, musimy tego chłopa ubić.
Idę mu.
Mam po niego iść?
Mam po tamtego chłopa ostatniego iść, bo jak przegramy, to nam użyję wskrzeszenia drużyny, jak tego nie zrobimy. Biegnę tam.
Dobra, uciekł ode mnie, boi się mnie. Idź po niego.
Co po mnie, kurwa?
No nie, idź po tego typa.
Idę. Umarłeś. Na stałe.
No. <laughs> No.
Jak nie pokonam klątwy, to obaj umrzemy. Proszę?
Nawalić.
Proszę? No nie mam aima! Błagam! Przeładowuj to! Zabiłem go! <laughs> Jezus Maria, kurwa.
Łatwa ta gra jakby.
Jezus Maria, za dobrzy na tą grę! O Jezu, kuku mnie goni! Jezus Maria, uciekaj! Uciekaj, kurwa, na górę! Nie mam min, nie mam tego, żeby wejść. O, lata. Nie mam uzdrawiających kwiatków!
Ja mam.
Postaw, bo tam mamy jedno. O nie! Błagam, kurwa, mam 1 HP! Postaw tam kwiata. Nice.
To wiem.
On, ta łysa kurwa już do nas idzie, chodź na górę. Chyba skipnęliśmy klątwa, albo coś się zepsuło. Nie. Zepsuło. Czekaj. Rozwalę tego pirata, żeby...
Gdzie on jest? A, po tamtej stronie, żebym sobie poleciał.
Zabiłem pirata, żeby nie mógł tego, żeby nas nie rozwalił drona. Abym spróbował go zepchnąć dronem. <laughs> Bijesz ich?
Ta.
Ja też, ja biję tego, co jest w środku tego domku.
Rozwalił mi. W sensie mnie trafił.
Też. Tylko mnie nie wiem, co trafiło. Bij nóżki temu, co jest tam na moście tamtym. Widzisz go? Tym o najbardziej po prawej, bij go.
Najbardziej po prawej? O.
Tego, co ja już obiłem mocno, bij go.
Nie mogę go trafić.
Po nóżkach go bij.
Wiem. Nie mogę go trafić.
A, że w taki sposób. Dobra. Dodatkowa minuta 8. Bo tamten chyba jeden będzie wychylał. Nie. Za ile masz drona? <gasps> Nie zepchnij mnie! Żeś użył tego drona. I mnie też kurwa trafił, no to super. Nie, musimy tam iść. Ej, serio mówiąc, za chwilę to przegramy. Dlaczego oni się... Nie, przegraliśmy. No to jest... Cześć, serio, żyjesz? Nie, dobra. Żyjesz. Żeś poszedł ze dwóch w idealnym momencie akurat.
Mam 5 HP. Chuj. A ja się mogę wskrzesić na szczęście, czy mam wskrzeszenia?
No ale ile ich tu jest?
Akurat tam chciałem, to jest w chuj ich.
I nie mam odnowień, nie?
Umarłeś.
Nie mam. No. A przynajmniej mamy te drużynowe. <laughs>
No, dlatego mówiłem, żebyś tam kurwa nie biegnął, no.
Marudzisz.
No i umarłem.
KBD.
Poczekaj, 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 no nie!
<laughs>
Jesteś debilem, teraz przegraliśmy!
O nie.
Gratuluję!
<laughs>
Gratuluję, kurwa! Ja pierdolę.
Uciekł. Dobra, wbijam do Bartu. Nie gram z tobą.
Co? No.
Nie gram z tobą, wbijam do Bartu.
Ty chamie. Jak mogłeś? Na ciebie czekam.
No to jest jakiś... Kurwa, nie poczekasz, nie doczekasz się.
<laughs> Się za kurwa nie poczekasz, no pewnie się. Żeby znowu, przez to, że się dopiero zrespił, nie zrobił mu zero obrażeń.
A co jakbym se poszedł na inny dach?
Możesz iść na inny dach.
Tylko nie wiem gdzie. Nie wiem, czy się da jeszcze wejść gdzieś.
Na tamtą kłodę się da.
Widzę, ej, widzę, gdzie bym mógł wejść chyba.
Na tamten dach, albo na tamten dach, co jest połączony z kłodą, można wejść, wiesz?
Dobra. Który?
Czekaj, lecę tam dronem. Widzisz, gdzie jest mój dron?
No.
Na ten się da. Widzisz? Na ten się da dach wejść.
Ale to nie jest trochę odkryte.
I możesz tam z niego też na tamtą kłodę wejść. Albo da się na, wiesz, na który dach się da? Patrz, ten z tyłu, za nami. Ten się da. Patrz. Ten tutaj.
Gdzie? Za nami?
A ten też się da. Nie
Nie wiem, za który, bo za nami jest ściana.
Ale no, tamten!
Ale chodzi mi tak, żeby było łatwiej ten, wysnajpić te klątwy.
A, no to chyba jedynie na tamtą kłodę, wiesz? Iść możemy. Który ja ci mówiłem, że od domku, jak od domku pójdziesz na lewą stronę. O kurwa, spadłem. O kurwa, nie przeżyję tego.
Od domku na lewą stronę?
Wiesz co, pokażę ci to, kurwa, bo nie wiem. Nawet bez dziewicy tutaj się da wejść. O kurwa, spadłem. Weź tam postaw dziewicę. Weź tam postaw dziewicę. Serek.
Nie mam. No przecież użyłem, żeby te ich odciągnąć, bo goniły nas.
Ja za sekundę mam dziewicę.
O, mam! Wszedłem.
Dobra. Ale z dziewicą czy bez?
Bez.
Dobra.
Trzeba mieć skilla.
To ja myślę, że tutaj bardziej będzie się dało snajpić? Stąd?
No jeśli na przykład niektóre się respią pod mostem, czy niektóre się respią tam, to łatwiej ich będzie zobaczyć.
Tak. Tylko żebym nie umarł, żyję. Kurwa, nie napierdalaj do mnie łysasz.
No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dostał po stópkach. Drugi.
Dobra. Ja odpalam drona, bo mnie ten huk.
O, teraz idzie tu. Dobrze, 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 chodź tu. No chodź tu, no nie, nie wracaj się!
Idzie, idę do ciebie, idzie w twoją stronę. Ja go biję tym dronem.
Nie mogę. A te hitboxy są głupie.
Ja mu za chwilę... Opa, z tarczy nie ma, tarczy nie ma. Dobra.
Ale te hitboxy są głupie. Dobra.
Gdzie teraz się zrespią się łyse kurwy? To jest pytanie. Tutaj i tam. Tam chyba ty możesz snajpić, nie?
Tak. Ty, nie, już nie mogę. A, tutaj jest jeden.
Bij go. Tutaj bij tego, a ja będę tamtego będę bił. Który tam ci uciekł, będę go z drona. Aha! Drona mi zdjęli. Łyse kurwy. A, się ukrył. Za chwilę zdejmę tamtego chłopa. Tylko nie spadaj! Zdjąłem go. Dostał? Na hita jest. Albo na dwa. Mamy minutę. Dobra, dobra.
Jest.
Dobra, dobra, zajebiście.
O Jezu, ale się tam narespiło.
Widzę, kurwa, właśnie. Idę na dronie, jak mi znowu go wyłączy, to się zajebę. No i już idzie mi wyjebać drona. Szmata. A 3 sekundy nie będę miał drona, ja ci mówię. Kurwa, Mazeza! Mazeza nie potrafi trafić! <laughs>
Mogę mieć 4 dziewice na raz.
Tak, ja też tyle mogę. O kurwa!
didziej, uciekaj i biegnij tam.
A spokojnie.
Hukse poszedł.
Ja tu się nie mam co przejmować, o kurwa.
Czekaj, idź, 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 idź. Idź, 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 idź.
Idę, idę, idę. Kurwa, szmaty.
Nie wiem, czy tak mogę iść. Kurwa, błagam! Błagam! Wskocz, kurwa! <laughs> Skoczyłem!
Nie mogę.
No. Last faza, last faza.
Dobra. Proszę, gdzieś tu.
Proszę gdzieś blisko. O kurwa, jeden pode mną. Wszystkie są u mnie. Chyba nie? Czy możesz któregoś snajpić? Bo wiem na pewno, że jeden jest tak, że ja go chyba za chwilę...
Widzę jednego.
Jeden do ciebie idzie. Tylko tyle wiem.
Aha, nie renderuje mi się, albo jest po prostu... A, on jest pod, dobra.
Jednego za chwilę zabiję. Bo ma zero dosłownie on. Proszę, przeładowuj to szybciej.
Nie idź tam, nie idź, nie, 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 nie.
Nie! Nie! Uciekł mi.
Proszę, proszę, idź. Nie, nie, nie tu. No bo dobra. No chodź, no chodź.
Jeszcze jeden jest pode mną. Tamten jeden ma dosłownie zero. Jeden z nich. Złożyłem jest za jednego strzału, ale nie mogę, bo mi się schował.
Zabiję.
Tamten po lewej najbardziej.
Mi też. No to ja go nie widzę.
Dlaczego huk mnie tak napierdala? Bo jeden jest dosłownie przy mnie, ale przez to, że ja tutaj mam ten dach, to go nie mogę strzelać.
Dobra, idź, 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 idź.
Weź tam tego zgarnij, bo on sobie na hita jest, jakbyś...
Nie, nie widzę jego stópek. Aha. No wróć się, wróć się, wróć. Prędzej zginę!
Ten tutaj ma prawie zero. Zobacz sam. Ten tutaj, co idzie w twoją stronę. Ten, którego ja obiłem, to drugi. Zabiłem go. Las, zero, ja idę po tego rasta.
Trafi.
Idę po niego. A dobra, zabiłeś go. Nice, nice. Teraz musimy tylko dokończyć huka w 7 minut. Dlaczego tam jest kurwa dwóch piratów?
Ja sobie drona po prostu odpalę.
Okej.
Mhm.
Ja sobie jakoś radzę, ale nie wiem, czy ja wejdę na górę. Dobra, mam jeszcze tą dziewicę tutaj na górze.
Piraty.
Bez kitu! HP, nie umrę. Albo? Kurwa. Patrz na moje HP. Tutaj. Dron. Idę ci pomóc. Trzeba iść z takiej bliskiej odległości. Nie żyję. Albo? Kurwa, żyję. Dostał? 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 Żyj, serek jakoś tam. Lecę dronem już po niego.
Dostaję dronem, dostaję dronem.
Zycha.
Zdycha. Walę go dronem.
Dobra. Jest. Zycha już.
Dawaj go, dawaj go. Umarł!
Zabiłem go! Zabiłem go!
O ja pierdolę.
Łatwa, łatwa gra, łatwa gra. Coś tu jest jeszcze? Cześć! To był mój pomysł.
Cześć. Posrane.
Patent flex, a ty masz jakieś bieda wersję. Ty masz jakąś bieda wersję.
Bieda. Bieda wersja.
Wypierdalaj z tym.
Bieda wersja.
Łatwa gra.
Boss pokonany.
Ja miałem bardzo dobre pomysły. Nigdy więcej nie gram tym gównem.
<laughs>
Starczy mi.
Na całe życie.
Starczy mi, no.
Dobra, widzowie, będzie tyle na ten odcinek. Ze mną był Serek.
Papa, papa, nie subskrybujcie go, to nie jest sadystą, masochistą i przez te jego zjebane pomysły nie mam życia.
Kerek. <laughs>
Mógłbym teraz robić cokolwiek innego. Dziękuję.
Dziękuję wam za oglądanie. Dzisiejszy odcinek mi się spodobał. Jeśli nie, to tak. Jeśli tak, no to nie. Dobra, dziękuję, do widzenia. Pa, pa.
Cześć.